Boże, jak się cieszy. I z ciebie do Lusi.
Łap!
Oj. Daj, daj. O tak, o tak. I już. O. Daj do mamy albo mnie.
<laughs>
Jak się wygłupia. Do ciebie wzięła.
Siu!
Teraz tobie daj. I do Lusi. To trochę blisko jestem. Ona daje do ciebie, ty dajesz do mnie i ten. I ja do Lusi.
Dawaj.
Proszę, ja za nią.
Łap piłeczkę. Hop. A zrób kaczusie. Zrób kaczusie, Liliana.
Zrób kaczusie. Nie no, tak się nie gra. Jak się wygłupia.
A wstań sama, sama. Niuniu, wstań sama, sama.
Daj, daj, daj.
Nie chce?
Nie.
Wstań sama, sama.
Ja tu będę. O, ja do ciebie podam. I ty do Lusi.
No turlaj.
Do mnie, do mnie, Lusia. Do mnie, tak. Do mnie. Tak. Do mnie, do mamy.
<laughs>
Dobra, to ja będę.
A zrób kaczusie. <laughs> Prześlij mi całuska.
Mama, do mnie.
Niunia. Lilianko.
Daj, daj.
Hej, zrób kaczusie.
Albo sama.
Lili. Hej, Niunia. Daj piłeczkę. Zrób kaczusie, Lilianko. Zrób. Daję ci.
Daj. Daj, no musi.